Hejo! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy na Mój Star Planet. Ja już tutaj mam looka zrobionego. Tak naprawdę wyglądam inaczej. Już Wam zaraz pokażę. Zrobiłam looka i możecie go kupować. Widzicie, tak wyglądam. I sobie ubierzę to, bo tak. Dobra. Powinno mi się zmienić. Ale się chyba... Okej, zmieniło się. Dobrze. Jak widzicie po tytule, albo i nie widzicie, ja już tutaj skarbonkę wszystko pootwierałam, skarbonki i kapłam się, że nie włączyłam nagrywania i teraz właśnie opróżniam skarbonkę VIP i trzeba ściszyć MSP, bo zaś będzie głośno. Więc otwieramy i po tytule, jak widzicie, będziemy robić challenge. W sklepie są teraz dostępne ubrania za 8 starcoinsów i będziemy challenge, jestem księżniczką, więc tak, wchodzimy. Nie będziemy mogli zmienić kolorów, bo się coś zepsuło. I przecież to było za 8 starcoinsów. O, oszukują mnie. To ja tu szukam sobie jakąś fajną sukienkę. Sukienki galowe. Tu za 8 diaksów coś nie tak. Tu są takie fajne sukienki. Jak widzicie, więc będzie się działo. Całą noc będzie głośno, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przytańczymy razem całą noc. Klikam. O, mogę zmienić kolory. See what? Okej, naprawiło się. Ale nie tak, co chciałam. Dobra, to ubiorę sobie na razie to. I jak ja jestem księżniczką, to muszę sobie ubrać jakąś fajną sukiennicę. Muszę jakieś ciuchy zdjąć, bo będę wyglądać ohydnie. Jak widzicie, to tak średnio nam idzie. I księżniczką, dobra. Czyli jak jesteśmy księżniczką i mamy się przepięknie ubierać, to my musimy jakąś fajną... Fajną sukienkę sobie znaleźć. To jest taka księżniczkowa. Pięknie. O, to będę księżniczka na białym koniu. Ta jest ładniejsza. Tylko kolory trzeba będzie pozmieniać. Jakie tu są? Czy coś mnie tu zaciekawi?
No wiem, że księżniczka może chodzić też w sukienkach zwykłych. Nie czymś takim i chyba to sobie, to ten tego. Dobra, zmieniam tutaj kolor tego na jakiś ładny, jakim będzie. Ja chyba zabiorę taki jaśniejszy, żeby ładniej wyglądało i chyba ze czarnym paskiem. Ojeju, jeju, nie, nie. Dobrze, ja teraz wybiorę kolory, bo jak widzicie, no tak średnio to wygląda. Zabrałam z tej nowej palety. To będzie, nazwiemy fioletową księżniczką. Będzie ok. Gites będzie. I teraz włoski. Fryzury. Nie chcę żadnych fryzur, bo księżniczka w jakichś fryzurach nie chodzi, nie? Ja chcę długie włosy. Nasza księżniczka będzie miała piękne, o właśnie, długie włosy. Może nie takie, ale będzie ładnie wyglądać. I koniec. Kropka. Ale te są ładne włosy. Dobra, cofam to, co powiedziałam. Ale w topce, jak widziałam, są bardzo ładne włosy, których ja nie mam, a bardzo bym chciała mieć, ale to chyba mi się nie załaduje. Wejdź. Wyjdź. Czemu to się nie chce? Topka, ładuj się! Także tu odcinek nagrać. Okej, załadowała się ta strona, ale tu się nadal nie ładuje. Okej, mamy włosy, mamy już to. Ale dla naszej księżniczki możemy zabrać rzęsy, ale czarne. Wiem, że biorę kasę. Ale jest okej. Usuniemy jej włosy. To bierzemy sukieneczkę. I nie wiem, czemu nie chce mi się to ładować. Ładuj się. Ładuj się. Okej, klikłam coś tam. Okej, przeklikałam i jesteśmy na 13 stronie. A tu nadal nie chce się załadować. Są tu jakieś ładne włosy, proszę was. W sumie wyglądam jak księżniczka. Tu są jeszcze kolczyki. Tu będzie lepiej. I czarną księżniczką. Ok. A włosy kolor to mogą być. Fajnie w sumie wyglądają. A te? Tu nie wyglądam jak księżniczka. Tu będę wyglądać jak księżniczka. Uuu, tak. Tylko muszę zmienić kolor na czarny tych włosów.
Wiecie. A, jest piękne. I to nie jest mi potrzebne. A żółta gumeczka idzie na kolor naszej sukienki. Okay. Czy jakiś wisiorek, czy coś? No tego tu jej nie da. No, fajnie wygląda. Mamy taki już look. Mamy look księżniczkowaty i taki bardziej galowy, że gdzieś wyjść w ogóle. A to takie, nie chce mi się ładować. Jak coś fajnego się załaduje, zrobimy taką księżniczką domową, to do Was wracam. Dobra, mamy bluzkę, teraz czas na spodnie. I ta bluzka kosztuje 4 diaksy. Nie wiem, jak ja to przeżyję. Znowu tu trzeba jakieś fajne spodnie. Ja bym dała jej albo spódniczkę. No bo spódniczka tak księżniczkowo. Albo nie wiem co. Idź se. Ta spodnia. Halo, ładuj się. No powiedzmy. Tak, no powiedzmy. Zobaczymy, jak będą wyglądać spódniczki. Wiem, wiem, jestem bardzo niezdecydowana, ale no... Spódnica. Ale ja muszę mieć wszystko ideolu. Za 30 tysięcy income, dobra, nie. I tutaj mamy jakieś spódniczki. No niezbyt, niezbyt. O to już się szybciej załadowało. Klikłam pierwszą z brzegu. Wygląda ona okropnie. Klikamy kolejną z brzegu. Wygląda tak se. Ale ja bym chciała stopki wziąć, bo w stopce jest taka, w stopce, tak, w stopce. Jest bardzo fajna spódniczka i muszę sobie ją poszukać. Chyba połowa osób wie, o której ja spódniczce mówię. Halo. Nie. Załaduj się, załaduj się. Nie okej, nie, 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 nie.
O innej. Takiej babeczkowatej, można było powiedzieć. Ona gdzieś tu była. To ja ją znajdę i do Was od razu wrócę, jak znajdę tą przepiękną spódniczkę. Spódniczkę spódniczkowatą. Gdzieś klikłam i boję się, że moje zakupy się zniszczą. Jak widzicie, dodałam buty, a tu się ciągle coś ładuje i się załadowało. Ale ja nie chcę tutaj być i jak to się zniszczyło, to nie wiem, co zrobię. Okej, jest. Po wielogodzinnych poszukiwaniach jest ta spódniczka, jeszcze taką kokardę dołożyłam. Wygląda ten look tak. Mi się osobiście bardzo on podoba. Włoski zmieniłam, bo tak. I nie wiem, czy jak będą wyglądać te kwiatki, motyleczki, jak damy. O no, no, o no, do góry. Wyglądają one okropnie. Tak, że królewna księżniczka, no ale... No, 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 no. Mamy tylko jedną rzecz za diamenty i jest to bluzka, więc ekstra, nie wiem czy ekstra, no ale... I chyba buty. Zmienię sobie na ten kolor całego looka, ale zrobię je tak trochę ciemniejsze i będę księżniczką na białym tronie. O, no. Ale to, żeby nie było tak jasno, zrobię czarne, żeby było łatwiej i lepiej. Oh no, to wygląda okropnie. Wyjdź mi stąd, bo mnie to zaraz coś... Dobra. Dobra, look wygląda całościowo już tak. Mi się osobiście bardzo podoba, co już mówiłam. No. I nie wiem, czy jeszcze nie dodać tego. O no, brzydkie, dobra. Za dużo już tego tu mam naciapane.
Co ja kokardę, no, no, no. Czy ja zawsze jak coś kliknę, to muszę coś zepsuć? O, mamy tu kokardę od razu na pierwszej stronie, więc aż tak bardzo tego nie zepsułam. Więc kupujemy wszystko. I zostajemy spłukani z kasy. Tak, 18 tysięcy, nie miałam jeszcze tyle. Okej, look mi się nie zmienił. To świadczy o tym, że coś. Ale look wygląda tak. Możecie go oczywiście kupić, ja wam nie zabraniam. Pamiętajcie o zostawieniu łapce w górze i subskrypcji, a mój Star Planet mi się dzisiaj coś bardzo laguje i nie wiem, czy Tyliwie tak, wakacje. I coś mi się tu nie chce ładować, a tam mi się wszystko ładuje, no nie, dobra. Idziemy do miasto filmów, idziemy do looków i idziemy sobie dodać looka, bo tak, ja tu zrobię luczka, ubiorę go i będzie wszystko gitas majonez. Okej, podobno założyłam tego looka, ale on się zapisał tak. I trochę mi to denerwuje, bo mój Star Planet się teraz mega psuje. Nawet nie czuję, jak rymuje. Yo. Wchodzimy jeszcze raz do przebieralni, zobaczymy, czy nadal nie chce mi się nic ładować i nie będzie widać mojej movie starki. Jak tak, to się wkurzę i na komputerze to proszę szybko zrobię. Bo ja nie wiem w ogóle, jak ja wyglądam i to mnie trochę złości, więc idę szybko do zakupów i zaraz zobaczymy. Jak jeszcze nazbieram sobie kasę, to sobie szybko kupię taki tron. Tak, będzie tron i będzie ekstra. No. Ale tu też widzę, że mi się nie chce ładować. To może pójdziemy do top. I tu się może załaduje. Tu też się nie ładuje. Więc takim nieładującym się akcentem dziękuję Wam za oglądnięcie tego odcinka. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. I bye! Bardzo serdecznie pozdrawiam Małpa Flamingo Koala 117, Pixie Star i Nowa Star i jeszcze Zimowa Per 1. Bye!